Twój profil w arbeitCH. Tradycyjne CV powoli traci na aktualności. Poszukujący pracownika pracodawca musiał do tej pory przeglądać i analizować sterty podobnie wyglądających podań. Z arbeitCH oferujemy Ci nieodpłatne narzędzia, które umożliwią Ci innowacyjne i atrakcyjne promowanie swojej osoby. Dobrze przygotowany oraz udokumentowany profil jest konieczny, abyśmy mogli prezentować Twoją osobę pracodawcom. Nie powinien on zawierać większych luk w życiorysie, mogą one sugerować chęć ukrycia czegoś przed przyszłym pracodawcą. Jeśli więc naprawdę rozważasz możliwość zmiany pracy i chcesz na poważnie zaprezentować się potencjalnym pracodawcom, zalecamy zainwestowanie odpowiedniej ilości wolnego czasu i jednorazowe, skrupulatne przygotowanie Twojej wizytówki, która będzie Twoim oknem na świat w poszukiwaniu pracy w Europie. Twój profil w serwisie arbeitCH składa się z danych obejmujących Twoją edukację, doświadczenie zawodowe, dodatkowe kursy czy szkolenia, Twoje kompetencje językowe oraz wizytówkę multimedialną, tak zwaną Multimedia ID. Zawiera on również dane, które będziesz potrzebował, potrzebowała do zawarcia odpowiedniego obowiązkowego w Szwajcarii ubezpieczenia, zdeklarowania się do właściwej klasy podatkowej oraz rozliczenia podatkowego. Otrzymujesz również możliwość załączenia odpowiednich plików, skanów świadectw ukończenia szkół, kursów czy pracy, listów polecających, zdjęć, skanów innych dokumentów. Tylko kompletnie uzupełniony profil umożliwi nam łączenie Cię z odpowiadającymi Twoim kwalifikacjom ofertami pracy czy polecanie Twojej kandydatury zainteresowanym pracodawcom. arbeitCH jest szwajcarskim pośrednikiem pracy posiadającym wszystkie konieczne zezwolenia do prowadzenia procesów rekrutacji. Twoje dane podlegają ustawie o ochronie danych osobowych i są chronione.